Jakie są podstawowe środki ochronne i pielęgnacyjne pomidorów? Zobaczcie, ja Wam powiem dzisiaj o tym, czego ja na przykład nie wykonuję, tak, a powinno się wykonywać. A mianowicie zobaczcie, no przede wszystkim musi być wszystko odpowiednio odchwaszczone. No ja niestety nie mam czasu, też tego nie robię, ale to jest podstawowe, tak? Podstawowa forma pielęgnacji. Teraz tak, urywamy, słuchajcie, takie oto dolne liście, które mogą się stykać z ziemią, czy tam z jakimiś innymi chwastami. Teraz dalej, słuchajcie, usuwamy takie oto wilki, tak, które w tej chwili tutaj nam są kompletnie niepotrzebne. Usuwamy, obrywamy te wilki, tak. To wszystko, to co usuwamy, usuniecie, musicie zutylizować, żeby tutaj gdzieś nie zalegało. To musicie zutylizować po prostu, tak. Teraz dalej kolejne kwestie, tak, jeżeli chodzi o pielęgnację, te wszystkie widzicie tutaj wilki, tak, musimy, słuchajcie, usuwać. Teraz tak, tutaj widzicie, mamy takiego dużego wilka, zobaczcie, to również trzeba usuwać z tego względu, że pomidory powinno się prowadzić najlepiej, tak, żeby je nie przeciążać na dwa pnie. Zobaczcie, tutaj na przykład z dołu idzie jeden pień, tak, jeden, zobaczcie, ale później rozgałęzienie tutaj mamy, słuchajcie, zobaczcie, jest tu rozgałęzienie i już idzie na dwa pnie. Zobaczcie, dwa pnie są zupełnie wystarczające, jeżeli chodzi o pomidory. Teraz słuchajcie, teraz tak, teraz opowiem Wam o takich środkach kolejnych, tak, jeżeli podlewacie Wasze pomidory, to podlewamy je tutaj od spodu, tak. Najlepiej sobie zrobić też taki dołek tutaj i od spodu podlewać, nie po liściach. Teraz tak, jeżeli chcecie po liściach polać, żeby je wzmocnić, można to zrobić na przykład gnojówką z pokrzyw, żeby je wzmocnić dolistnie, tak. Jednakże słuchajcie, powinno się to wykonywać, jeżeli już tutaj nie ma słońca. Zobaczcie, na przykład ja od tej chwili, od tej strony, co prawda tutaj drzewa zasłaniają te pomidory, ale trzeba poczekać, aż te słońce będzie na przykład w moim przypadku tam na zachodzie bardziej, o, i za stodołą będzie, tak? I będzie cień. Z tego względu, że możecie poparzyć sobie te wasze pomidory. Ja na przykład tutaj tak polałem, tak? I zobaczcie, tutaj ewidentnie jest poparzenie, tak? Ponieważ krople wody działają tak jak soczewka i jeżeli te słońce przeniknie przez kroplę, która zalega, tak, to po prostu zrobi się dziura, przepali nam, zniszczy nam liście. Teraz Teraz dalej, jeżeli chodzi, trzeba obserwować pomidory, czy na przykład nie pojawia się jakaś zaraza. Zobaczcie, ja tu mam taki listek, tak? O, gdzie oberwałem, tak? Oberwałem te swoje pomidory i zobaczcie, tutaj trudno ocenić, co tu się dzieje, tak? Ale prawdopodobnie liść został poparzony, tak? Zobaczcie, tutaj też jest poparzenie i wypaliło, tak? Soczewka, po prostu kropla zadziałała jak soczewka. Tutaj zalegał, tak pewnie ten listek jakoś był, zalegała tutaj kropla wody i po prostu nam poparzyło, tak? Nie mam też stuprocentowej pewności, czy to nie jest właśnie też zaraza. Dlatego słuchajcie, w tym stadium, jeżeli jeszcze teraz na przykład macie pomidory w takim oto stadium, że jeszcze tutaj Wam nie macie owoców, tak, i kwitną w tej chwili, warto, słuchajcie, zastosować oprysk z miedzianu. To po prostu zabezpieczy Wam, nawet usunie, jeżeli macie troszeczkę już taką minimalną zarazę, gdzieś tam może jeszcze niewidoczna, zabezpieczy Wam pomidory, jeżeli popryskacie sobie, słuchajcie, miedzianem, tak? Odpowiedni roztwór wykonać, odpowiednio to wymieszać, tak? Słuchajcie, to jest podstawowa sprawa. Teraz jeszcze tak, załóżmy po takim miedzianie, jeżeli na przykład stosujecie, odczekacie tydzień, czy na przykład 2 tygodnie i warto zastosować, na przykład polać również po pomidorach, wykonać taki oprysk, czy polać po pomidorach z drożdży, tak? Możecie sobie zobaczyć pod koniec materiału, albo w moim w ogóle tutaj na moim kanale, jak wykonać taki preparat z drożdży, jak przygotować drożdże do oprysku i do podlewania. Słuchajcie, też to rozcieńczyć trzeba i po prostu polać można po liściach również. Słuchajcie, bardzo ważna kwestia, polewamy to wszystko albo wczesnym rankiem, jak jeszcze słońce nie ma, albo po zachodzie, tak, słońca, kiedy promienie słońca nie dochodzą Wam do pomidorów. Słuchajcie, co teraz dalej jeszcze, tak? Słuchajcie, no obrywać trzeba pomidory, ma być czysto. No i słuchajcie, takie podstawowe kwestie, jeżeli chodzi o pielęgnację. Jeżeli coś mi się przypomni jeszcze, to ja po prostu nagram Wam kolejny odcinek. Może jak ja to będę pryskał, bo ja tutaj chcę swoje pomidory też wypryskać miedzianem teraz w tej chwili, żeby po prostu je zabezpieczyć, jakby ta jakaś zaraza była. Zobaczcie, tutaj macie taki listek na przykład, zobaczcie, nie? I tutaj jakby widać ewidentnie, tu w tym miejscu jest jakaś kropka. Kto wie, czy to nie jest na przykład tutaj, zobaczcie, czy to nie jest jakaś oznaka, objaw jakiejś tam zarazy. Nie wiem, nie jestem pewny też, że tak powiem, nie potrafię tego w 100% rozróżnić, ale warto w tym momencie, jeżeli pomidory jeszcze nie mają owoców, prysnąć właśnie miedzianem, tak. Ja już tutaj zastosowałem drożdże, polałem też gnojówką, także one są odpowiednio zasilone, widać po kolorze, że są ciemne, tak. No i takie, słuchajcie, podstawowe zabiegi pielęgnacyjne. Usuwamy te liście dolne, żeby nie stykały się tutaj na przykład z ziemią, tak.
Polać z 2-3 razy w sezonie gnojówką z pokrzywy, tak? No i słuchajcie, z 2-3 razy w sezonie można też polać drożdżami. No i z dwa razy prysnąć miedzianem, tak jak już są potem owoce, nawet małe to jeszcze mogą być, ale większe to ja nie polecam, no to nie będziecie sobie, jeżeli macie kilka pomidorów, kilka krzaków w domu, to nie, szkoda sobie to chemią, tak. Może lepiej kupić, po co się męczyć, tak. Chcemy mieć zdrowe, ekologiczne pomidory, także no szkoda to sobie chemią psuć te pomidory, tak, miedzianem. No to tyle, jeżeli chodzi o takie podstawowe informacje o pomidorach. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.